Cześć, z tej strony Młody i dzisiaj zaczynamy grać w Clash Royale. To tak, dzisiaj zagramy dwie walki. Może jutro dobijemy do ósmej areny. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i dania łapki w górę. Tak to pomaga. Nie, nie dziwcie się. To teraz tak. No, wyrównana walka. Tutaj widzimy. Trochę ściszę. Mhm, dobrze. Baby Dragon. Dobra, raz uderzył. Cieszy się. Dobra, Pekka. Pekka zaraz poleci, albo nie. Na razie spokojnie. On tu Prince'a dał. O, nie walnął. Ile teraz mu obije? Oto jest pytanie. O, jeszcze raz uderzyła, super. Świetnie. O nie. Nie, nie. Nie, no i teraz mnie tak zaatakuje. O Jezu. Wolę nie wiedzieć. Jest. Udało się jeszcze trochę uratować tą sytuację, ale nie. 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 Jezu. Minimalnie się udało tu sytuację wybronić. O, super. Na princeskę teraz nic nie ma. Chyba że drugą princeskę. No nie. Nie. Jest. Udało się jeszcze to... Nie. No nie, zaciął mi się. A, dobra. Hura. Trochę miałem lagi, ale teraz już mnie zniszczył. Już mnie gościu zniszczył.
Jezu, ale to... O nie. No i już, już. Po, po walce już to jest. To już jest po walce. Już to mogę powiedzieć po prostu. Już to po prostu mogę powiedzieć tyle. No już, koniec. O nie. Dobrze, no pierwsza walka nieudana. Ach. No blisko było. Dobrze, gramy dalej. Mam nadzieję, że uratuję swój honor tym oto wygranym, wygraną, wygranej spotkanej, wygra, wygranemu spotkaniowi. No, na przykład. O, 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 o. Witch, no nie, no już mi kombem leci. Ha. Dobra. Świetnie. Jest. Ale dobra, tutaj się już nie dostanie chyba. No nie. Ups. Dobrze. Na razie trwa walka, wyrównanie. No i znowu to samo. Zaatakuję mu drugą stronę. A co mi tam? No, trochę za późno to puścił. Ci powiem, troszeczkę za... A princeska tu mu już dużo biła. Widzi ją? W ogóle? Ona już atakuje od pół minuty. Dobra, zobaczył ją. Normalnie super. Zobaczył ją. O! Mam teraz okazję.
Gościu był na ósmej arenie, bo ma klona. O, może to, może to wygram. Mam nadzieję. A, źle to, źle to puścił. Okej, teraz mu tam. Nie, źle to zrobiłem, ale jeszcze witch da się. Dobra. Mam tu zapa, jak na wszelki wypadek. To dam mu. Jest, wygrałem. Super. Zwycięstwo. Uratowałem swój honor. Dobrze, dobrze. No to tyle. Mam o pięć puch- koronek więcej. Super. Pucharków, przepraszam. Normalnie jestem zachwycony tą wiadomością. No to na razie.